To ma być zachęta? Czy nie wiem. Ten wielki sopel zwisający z góry w ogóle nie zagraża naszemu życiu. Spokojnie. Możemy iść dalej. Dobra, trzyma się twardo. No, dużo czerwonych światełek. Czerwone światełka zawsze znaczą coś złego. A trwa zapisywanie.
This looks interesting.
Przerażasz mnie. Zwłaszcza twój akcent. O matko. Nie, serio. Wolę z latarką. Okej.
What's that you got there, beautiful?
Nie rozumiem. W Egipcie mumie, w lodowcach mumie. Halo?
Yep, I didn't think that one through.
A, nieważne. Wszędzie mumie. Zebrano ścieżka światła. Ty wyglądasz obiecująco i ty też, ale wy jesteście zamknięte. Dobra, nieważne. Mamy skarb. To był taki skarb dla idiotów. Jakby ktoś nie znalazł niczego wcześniej, to tutaj już musiał to znaleźć. Halo? O, dzięki. Bo tak szczerze mówiąc, to bałam się, że będzie można tam wejść. Te dźwięki. Jakby coś pękało. Ała. Okej. O matko, nie straszcie mnie!
Quickly, the first half of the heart should be inside the U-boat if they plan to ship it to Berlin.
You two stay here and make sure nobody follows me to the sub. I'll go get the heart back.
Jesteś chory. Zdajesz sobie z tego sprawę.
No, cóż za wariat. Aha, dobra, to ja chyba już jednak wolę to. Macie pilnować. O, na co ja się piszę? Och, ależ nie ma problemu, naprawdę. A szybciej się nie da? O matko, do czego oni mnie zmuszają? I jedziemy tak powoli. Specjalnie. Nie wiem, co chcesz zrobić, ale zabij ich. Witam! Oni chyba nie. Ale spokojnie, już po was idę. Nie bójcie się. Roi się was od... Tutaj jak nie wiem. Wy się tu mnożycie, czy jak? Przestań we mnie strzelać. Okej. Poleciał granat? Nie. O, ty tam. Giń. O, tak poleciał. Okej. Mam... Serio, skąd? O, ty tam dalej żyjesz, no po prostu nie wierzę. Skończcie rzucać tymi granatami! Wali wam! Żeż giń! Po prostu zwątpię was zaraz. Nie chcę ciebie, chcę swoją broń. Nawet nie wiem, czy dobrze biegnę. Dostałeś w stopę i zginąłeś? Naprawdę? Ta krew. Wygląda obiecująco. Okej, jestem na krańcu świata. Co teraz? A, dobra, okej. O, znowu statki, naprawdę. Nie podoba mi się to. Mam złe wspomnienia z I Am Alive ze statkami. Zdecydowanie. Ten nie wygląda wcale bardziej obiecująco niż ta... Ha?
Uh-oh. Well, first things first. Where's that damned artifact?
Halo? Mamy problem, bo ktoś mnie ubiegł. Ała, okej, parzy, okej, rozumiem. Otóż, aby użyć przed... Magię. Ała, serio? Nie można tam... Ała, dobra, nie sykaj na mnie. Tutaj. To dalej leci jak szalone. Ale halo, jak mam użyć łomu? Mam łom. Co mam z tą zrobić, łomie? O!
On we go.
To widzę postępy. Co teraz? Teraz ty powinieneś... Tak, bingo.
Wonderful. It's gone.
Czemu oni wszyscy nie O matko! Czemu ty mi to robisz?
Arctic Nazi submarine mummies? Any other time, that might seem unusual.
Mi się to dalej wydaje dziwne. Mi się to dalej wydaje dziwne, bez względu na to, co już przeżyliśmy. Ha? Chyba nie tędy jednak. Ale artefakt zniknął. Tędy? Nie. To może tędy. Nie. To... Dobra, albo jestem ślepa, albo po prostu nie wiem, gdzie ona wołała. O, no pięknie, naprawdę. Cudownie. Niech żyje spostrzegawczość.
Stein must have taken the fragment back to the excavation site.
You are certain it is not there?
Unless you mean a different artifact created by an ancient civilization with a habit of building temples in the ice, yes, I am.
We have to find Stein. He might be trying to find the second half of the heart.
Dobra, okej, nie ma problemu. Idźmy zatem szukać Steina. W którą stronę? Tu? Serio? A. No a... Nie weszliśmy tamtędy? No dobra, nieważne. Nieważne, idźmy po prostu... Jakkolwiek. Chodźcie. No... No ej! Mieliście tu zostać, miałam się z was głośno, głośno śmiać. Głupi teleport. Nie odzywam się do was. Nikt nie pójdzie pierwszy, serio? Zawsze wszystko muszę robić sama. Och, dziękuję, łaskawie wyszli. Zaraz mi ktoś Jakim cudem mnie widzą, skoro dopiero co tu wysiadłam? Ale spokojnie. A. Nie dajcie im zwiać. Jeśli ktoś krzyczy, nie dajcie im uciec, zazwyczaj goni nas od tyłu w sensie, a nie stoi z przodu i krzyczy, nie dajcie im uciec. Ale w końcu mam posiłki. Sorry, jeśli dostałaś właśnie z tego czegoś. Oni są wszędzie, a mi się kończy amunicja. Dobra, serio, nie obraziłam się, jakbyś jednak pomógł. Mówiłam już, że skończyła mi się amunicja. Zacznij strzelać! Och, nieważne. Ała, biją. Nie, ciebie nie chcę. Orzesz. Jak możesz? Czekam po prostu, czekam na mumię, nie? Wyleci i wszystkich pozabija.
Oj, ty wstaniesz. To było bardzo głupie z twojej strony. Teraz już nie. Nie wiem, czy obrywasz. Chyba nie. Okej. To wszyscy. Para, wszędzie para, ja nie wiem.
Dead end.
Serio. Niemożliwe. To nie może tak być. Nie po to... O! Nie ma za co. Naprawdę.
All right, let's move on.
No a przed chwilą był ślepy zaułek, wypraszam sobie.
We'll have a good sniping position from that hill.
Okej, to było zapisywanie.
Good idea, but hey, when did you become the military tactician?
<gasps> Widzę cię! Widzę cię, kamieniu! Zaraz do ciebie przyjdę, spokojnie. Nie lubię was. Ale tam, do tamtego kamienia pójdziemy sobie w następnym odcinku, a tymczasem ja się z wami żegnam. Do usłyszenia i cześć. O mój Boże, o mój Boże, o mój Boże, Jezu, ja się boję, ja nie chcę, ja nie chcę, ja się cofam. Jezu, ja nie wiem, gdzie ja jestem. Tamtego już nie widać. O Boże, o Boże, o Boże, o Boże, o Boże, o Boże, o Boże. Jezus, kurde, no! Tak, zaś tą siekierą będzie ciupał. No bo to... Kurde, ja dopiero się uczę! Ale zostaw mnie! Nie chcę tam iść, boję się. Zabijmy to. Aha, dobra, jednak nie. To było chamskie. Nie mogłeś tego kaftan zrobić chwilę wcześniej?
Nie.
Oj, ale tutaj zaboli, czuję to. Hello, wariacie. Wiem, że chcesz podejść, no chodź tutaj, daj dzióbka. Chodź, no.